Znowu tutaj. W tym wyschniętym miejscu. I co mi powiesz?
Pay heed to the Dark Ones, Domasi. The metal world threatens all of humanity. It must be stopped.
I don't have time for this, Enisi. I just want to get Jen and go home.
There is far more at stake than Jen's life. You must listen to me, Domasi.
No, Grandfather, do as I ask. Please.
Tommy, go to the spirit cave. I have something to show you.
Według mnie Tommy jest zbyt narwany, żeby tylko Jen się opiekować. Powinien zrozumieć, że tu nie tylko o Jen chodzi, ale także o całą ludzkość. Tym bardziej, że on mówi, że nie ma czasu. A przecież w szaleńczym ataku bardzo łatwo zginąć. A jak się jest przygotowanym, to coś zupełnie innego. O, a to co?
Jen? She's alive!
She lives, but your training is far from complete. You have much to learn if you are to survive what lies ahead.
There's no time. Jen needs me now.
If this is the path you are determined to tread, so be it. But you should know that there will be consequences.
I'll deal with that when the time comes.
We shall see, grandson. If you will not accept the knowledge I have to offer you, perhaps you will accept the help of others. There are brothers around you from many tribes. Some have hidden among the Dark Ones for centuries. They have powerful medicine, Tommy. They can help you. Their fires will guide you. Watch for them.
What fires? What are you talking?
Ja też nie wiem, o czym on mówi. Kij. Nasz wyrywacz zębów w łapie.
Jen's still alive. She's got to be close.
A tutaj? To mógłby być zwieracz. Super. No to on też walczył z tym? What? Fuck.
Dobra, zginiesz zaraz. Chciałbym ci z granatnika pociągnąć. Ach! Kiepsko. O! Zostało w macki. Balonik. Okej. Prosta sprawa. Jednak nie. <laughs> Pewnie to się włączy zaraz. O. A to? Winda. Sprawdzam. Na które piętro? Weźmy poziom drugi. <laughs> Takie wyładowanie elektryczne między tymi czułkami. Uuu. I? Cóż tutaj jest? Jakiś przewód z czymś płynącym w środku. Wygląda mi to na ciecz. Jesteśmy w wielkiej pieczarze zbudowanej z czegoś organicznego. Z białka! Niewątpliwie. A to co? Tego nie chce nam szpon przetłumaczyć. Wskakujemy. W takim razie na drugie piętro. Drugi poziom. Powinien być jeszcze trzeci chyba. Może i nie? I... Aha. A już myślałem, że tu kolejka będzie. Bomba. Co to jest? Mogę to zabić? Pewnie w taki sposób. Tak. Dobra. O. Okej, tutaj jest amunicja. I co poza tym? Mam znowu lecieć gdzieś? Winda poziom trzeci. What? Może pierwszy? Znowu? Nie wiem po co.
Okej, gdzie my mamy iść i dlaczego? O.
What's this?
Ha, ha, ha. Ja wiem, co to jest.
A vehicle! Hell yeah!
Tak, mamy teraz wahadłowiec, który ma coś takiego. Ach, muszę wzlecieć. A może też robić coś takiego. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Hi, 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 hi. Tylko niestety w tym trybie chyba nie mogę zbierać tych energii życiowych. Dobra. Oho. Przyciągnijmy to. Rozwaliliśmy w pył. Zasilanie systemu, integralność egzoszkieletu. To doładujmy osłony. O. Bomba. Znowu.
Their fires will guide you. Watch for them.
To? <laughs> Ich ognie. No dobra, chyba tak. Muszę ściągnąć stąd. Jak mogę rzucać? Chyba tylko w taki sposób. Dobra, wychodzę. Szkoda. Zniknął.
There are enemies ahead.
Shit!
<laughs> Tommy ma dobre teksty czasami. Czyli bardzo dobrze podsumowują to, co się dzieje. <laughs> Najlepsze było guess not. <laughs> Geniusz kolejny się zabił sam. O. Rzucaj. Ach, nie mam przecież. Dobra. Mamy ich duszę. To co? Wieje chłodem z tego. Takie granaty to możesz sobie wsadzić. Wybuchają po 3 sekundach.
Oho, to chyba granatnik to zielone, co się pojawiło wzdłuż prawej krawędzi ekranu. Ikonki wtedy się pokazują. Alarm. O, wyłączony. Bomba. I teraz. Tak. I muszę zeskoczyć. Świetnie. A to? Mógłbym powystrzelać wrogów, jeśli by tu byli. Ale nie widzę żadnego. To chyba będę przeskakiwał. A? Aha. Nie przyciśnie się Tommy. Jest za gruby. Moment, to chyba dobre miejsce na profilaktyczny duży save. Dobra. I co? W takim razie, co ja mam tutaj zrobić? To naciśnięte? Ha, ha, ha. Tu widzę zielone światło dobiegające z jakiejś komory. Ale to chyba mi nie pomoże. No dobra, czas się rozejrzeć po kolei wszędzie. To może to na górę? O. A, no tak. A jak tędy wyjdę?
What was that? Oh no.
Oho! Skakuję w to. Teraz mogę. Ach. Dokładnie. Coś leci za mną. Mają rakiety. Awaria zasilania. Fuck. Ja może tutaj sobie podryfuję wokół tego miejsca, gdzie mogę dokować. O. Nie wiem, czy ja trafiam, czy nie? Teraz trafiony. Trafiony, zatopiony. O. Dobra.
To co? Tutaj jakieś światełka, nie wiadomo po co. A, po prostu oświetlają pieczarę. A to? No zróbmy dziurkę. Nie da się. Aha, zapewne tędy możemy później przejść. Kto wie. A co się dzieje tu? Moment, czy to nie są jakieś... <laughs> Hej! To chyba coś od zasilania, nie? Ale wolno się teraz podnoszę. Tylko gdzie w takim razie to trzeba wcisnąć? A, może w ogóle nigdzie. Zostawię to na razie tu. Tymczasem. O! Mogę wyskoczyć? Okej. I co? Znajdź żywność. Żołądek główny. Rura karmiąca D. Czyszczenie mięśnia okrężnego. Pożywienie. Wspaniale. O, to te zielone rury. To tutaj, tak? Chyba w innej komorze. Ups. Piesek sobie drzemał. Teraz będzie bardziej długoterminowo drzemał. Hello, paszczaku. Dobra. Klikam. Mhm. Super. I co? Aha, jestem już w innym miejscu. Świetnie. I rzeczywiście jesteśmy w tej rurze, w której coś pływa. <laughs> Także te drony pływają. Zasilanie systemu. Co to ma znaczyć? Okej, to chyba nie jest nic dobrego. Ło! Może w tą stronę. O, tak lepiej. Dobra, poczekam. I teraz.
Ach, trochę zarysuję ten egzoszkielet, ale...
God.
Ohoho! <laughs> Spoko. To gdzie teraz chcemy? Tam jest północna Ameryka. Albo odwrotnie. Taki zajebisty jestem z geografii. Wow. Wow.
Where do you think you are going?
Sink? Dobra, przyjrzyjmy się. Wolę patrzeć na płaską mapę. Ale to tak w zasadzie wygląda. Co jest? Ach. Skoro oni nas tak wszędzie widzą, to czemu nas nie zamkną na przykład w czymś takim jak przed chwilą? Nie wpuszczą tam na przykład gazu. Aha. Dobranoc. Aha. Chyba tu trzeba zadokować. Tylko jak? Gdzie ja mogę się... Aha, tu na dole. <laughs> Parę ładnych, prostych strzałów dostał. No co jest? To ja nie będę tego otwierał? Czy może tu? Być może będzie trzeba później. Bo ptaszyna siedział na tym panelu kontrolnym. Ta. Chodźcie, wrogowie. Ach! No. Już, strzelaj. O. Dobra. No dawaj, dawaj, dawaj. Strzelaj we mnie. Strzelaj we mnie. Strzelaj. W niego. Strzelaj we mnie. Ach. Moment. Ach, mam cię. O? Upadł mi.
A ty co? Wylatuj stąd. Nie mogę. No to zabiję go. Nie ma tego złego. A to co to? Coś niebieskiego. Tyle? Super! Jest ścieżyna. Gdzie ty prowadzisz? Idę. Ups. Chciałem skoczyć. A to? Co jest w środku? Znowu? O! Bomba! Ale bombowo! Inteligentnie! Bardzo. Fuck! Chodź tu, chodź tu. Ach! Jest. Trafiony, ale nie zatopiony. O! To nie działa źle. Gorzej z tym, ile mam HP. Znowu coś takiego? Wyssanie. O, mam coś lepszego. Nie. Tym razem zejście tu na dół. Stąd można wejść tu na górę. O, i to jedyna droga. Chyba że? A nie. Przygrzmociłem w niego. Tu byłem. Pozostały tylko te drzwi, czy cokolwiek tutaj będzie. Schowam swoje ciało. Skakuję przez tą pajęczynę. Mhm. Całkiem przyjemnie, gorzej, że tutaj mnie nigdzie dalej nie wpuści. I co, tyle, tak? To tylko takie ukryte miejsce, żebym mógł sobie zbierać amunicji. O ile zauważę.
To było bez sensu. Ach, tak. Teraz lecimy tam. Jaką ikonkę ma ta broń? Widać tego headcraba. Czy tam guncraba. Do śmietnika. <laughs> W porządku. Prawie. Już lepiej. Amunicja kolejna i tym razem przelot niebieskim portalem. To oznacza, że on jest jakiś trochę lepszy. Gdzie moje żygacze? Dawno ich nie widziałem. Nie mogę się doczekać, aż ponownie zobaczę. Zabity, mam nadzieję? Prawie. Teraz już tak. Pff, jak kiepsko strzelają. Świetnie. Przyzwyczajenia robią swoje. Mało amunicji, a tutaj była amunicja. Oj, była. Coś się skiepścił ten panel. Pewnie tutaj jeszcze będą gdzieś... Bomba! Ej, jestem tutaj ciałem. O, amunicja. I co? Same promienie? Szypułki oczne! Tak, szypułki oczne. A to? Nie włączać alarmu. Chodnik. Chodnik to się nazywa. Nic dziwnego. No w zasadzie to jest chodnik. O.
We seem to have lost Alex during the commercial, but I'm getting reports now by email from Oklahoma and Texas of weird lights in the sky, and it seems that people are disappearing.
Oglądacie TV? Nie, tylko słuchają radia.
Strange things are happening tonight, folks.
You think someone's disappeared, give me a call. I've still got my special line.
Spoko, oni myślą nadal, że wszystko jest w porządku albo prawie w porządku. I... A! Tak. Amunicja i tyle. A jednak. A już myślałem, że przejście dalej. Co, wracam sobie.
So I turned on my lights and I pulled out after it.
It was on the highway?
Yeah, like I said, I thought it was speeding. So I hit my lights and went it slowed down.
No dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze raz. Świetnie.
All of a sudden, it shot straight up.
Jestem teraz w pełni zdrowy. Dobra, chodnik. Włącza się. Bomba. Byle nie spaść w dół. Za wszelką cenę teraz bronić tego. Oh yes! Ta broń mi się bardzo podoba. Gdybym się chciało, to bym wrócił po doładowanie. Ta. Szypułki oczne. Tak jest. Ohoho! Gość na odlotowych wrotkach. Tyle tego latania. Wow! Zakręcony. Trafiaj. Pff. Ale żem się nastrzelał. Trafić jednego. Znowu szypułki oczne. A tutaj co jest? Znowu coś podobnego. O, tym razem zupełnie inne miejsce. Schody. I... Oh yes.
Tak, jeszcze jeden. Skończyła mi się amunicja. Hi, hi, hi. Dobra. Szypułki oczne. O! Kolejne dalekie przejście. Bomba. Jeszcze tylko wyłącz tu. O. <laughs> Ciekawe, jak działają te wyświetlacze, że dotknięcie duchem rejestrują. Moment. Spróbuję sobie strzelić z granatnika. <laughs> Rzeczywiście, leci dobrze. Śmiesznie. Aha. Trzy półki kolejne. Bomba. Mam granaty. O! Co on? Uuu!